Wobec bezprecedensowego ataku agresji Federacji Rosyjskiej na naszych braci Ukraińców, na wolną, niezawisłą Ukrainę, Polacy i Mazowszanie przystąpili do bezinteresownej pomocy i wsparcia. Gromadzimy różnego rodzaju asortyment, głównie środków medycznych, opatrunkowych, leczniczych, ale też inne kategorie i wspomagamy naszych przyjaciół za wschodniej granicy. Ja z serca dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że te transporty są kierowane do naszych braterskich obwodów ukraińskich. Serdecznie dziękuję Kolejom Mazowieckim za organizację transportów humanitarnych. Dziękuję pracownikom instytucji samorządu województwa mazowieckiego za gromadzone środki i to w naturze, ale też środki finansowe. Dziękuję Mazowszanom za tę solidarność, za empatię, za otwarcie na potrzeby naszych przyjaciół, którzy są w tak trudnej sytuacji. Niech żyje wolna, niezależna Ukraina.